Witam Państwa w kolejnym cykielu pytań i odpowiedzi. Kominiarz Aleks. Ahoj, panie Stanisławie. Czy może pan przybliżyć postać profesora Witolda Modzelewskiego, który ostatnio przykuł moją uwagę stwierdzeniem, że biznesu nierentownego się nie zamyka, tylko w niego inwestuje, co jest wiedzą podstawową. Dodam, że pan profesor jest profesorem w dziedzinie ekonomii i odpowiada za konstruowanie w Polsce szeregu podatków, w tym chyba VAT-u. I czy ma pan może jakieś mgliste lub całkiem klarowne podejrzenia, dlaczego tenże pan profesor Modzelewski uważa, że nie powinniśmy rozliczać ludzi, którzy w sposób nieuczciwy dorobili się w czasach PRL lub w trakcie transformacji ustrojowej, z uwagi na to, że to w zasadzie przeszłość i świat poszedł do przodu, a my według pana profesora Modzelewskiego grzęźniemy mentalnie w jakichś archaicznych kwestiach, zamiast zająć się tym, co tu i teraz. A jak teraz, no to wiadomo, co teraz. Teraz Polska, powiadam, pozdrawiam. No ja nawet miałem okazję kiedyś poznać osobiście pana profesora Modzelewskiego, kiedy on był wiceministrem finansów wtedy, czy może nie był wiceministrem finansów, bo on bywał, a nie, już nie pamiętam, czy wtedy był, czy nie był. W każdym razie miałem okazję go poznać osobiście w takich okolicznościach, że spotkaliśmy się w telewizji. Ja czekałem na uczestnictwo w jakimś programie i on też. No i tak zaczęliśmy rozmawiać i ja mu opowiadałem, jak to Unia Polityki Realnej z mojego poduszczenia zaproponowała Unii Demokratycznej, rządowi tego profesora Geremka, że Unia Polityki Realnej poprze rząd w głosowaniu nad wotum nieufności pod warunkiem obniżenia stawki VAT z 22 do 7%. I powiedziałem to panu profesorowi Modzelewskiemu. No i co pan profesor Modzelewski mi powiedział wtedy? Powiedział tak, 7% to trochę, mówi, za niska stawka by była, dlatego że same koszty poboru podatku VAT są oceniane na 5%. <laughs> No więc przy tej okazji się dowiedziałem, jak wysokie są koszty poboru podatku VAT w Polsce, a w każdym razie jakie były, bo teraz pewnie są większe.
No, pan profesor Witold Modzelewski jest ekonomistą. Cóż mogę powiedzieć? No, ekonomia to jest bardzo taka ważna nauka, ale tylko taką anegdotkę chciałem przy tej okazji przypomnieć, dlaczego na świecie jest więcej ekonomistów niż astronomów. Odpowiedź brzmi, że dlatego, że astronomowie już wiedzą, że gwiazdy poruszają się same, a wielu ekonomistów myśli, że jeśli by ekonomiści nie pchali rzeki, to ona by popłynęła w górę, a nie do morza. No to tak to wygląda. Więc mnie specjalnie nie dziwią poglądy, akurat ten pogląd pana profesora Modzelewskiego, dlatego że o ile wiem, to on, chciałem powiedzieć, że nie prowadził żadnego przedsiębiorstwa, ale się w samą porę ugryzłem w język, bo pan profesor Modzelewski najpierw tworzył jako ten minister finansów czy wiceminister finansów, tworzył systemy podatkowe, a potem pisał takie podręczniki, <laughs> jak tam te systemy podatkowe wykorzystywać dla własnych celów, więc nieprawdą jest, że no i te podręczniki się sprzedawały, bo to każdy chętnie kupował. No i w związku z tym nieprawdą by było, że nie prowadził żadnego przedsiębiorstwa. No ale to takie, że to przedsiębiorstwa nierentowego się nie zamyka, no to dlaczego kopalnie tutaj pan ten premier Morawiecki zamykał pod pretekstem nierentowności? Dlaczego stocznie były zamykane? Przecież pod pretekstem nierentowności. Tylko się w niego inwestuje, co jest wiedzą podstawową. No ale właśnie słyszymy, że program inwestycyjny w gospodarce się załamał, że po COVID-zie, po tych wszystkich eksperymentach z własnością prywatną, które komunistyczne rządy, nie wyłączając rządu dobrej zmiany, przeprowadzały pod pretekstem COVID-a, no to przecież wiele przedsiębiorstw zostało zdewastowanych. No i one teraz nie bardzo mają z czego inwestować. Więc w tej sytuacji recepty pana profesora Modzelewskiego, no może i słuszne, <laughs> ale praktycznie biorąc nie nadają się do zastosowania w życiu. A to jest niewątpliwie mankament, bo jest taki ekonomista, mianowicie Jeffrey Sachs. Jeffrey Sachs On tutaj maczał palce w transformacji, programie transformacji ustrojowej w Polsce. To właściwie on jest autorem tego, co później się nazywało planem Balcerowicza, tylko on skromnie się nie przyznaje do tego. No i tego Jeffrey'a Sachsa to poznał osobiście w samolocie lecącym tam gdzieś do Ameryki czy do Chin. Mój znajomy taki dziennikarz francuski, zresztą z polskimi korzeniami, bo on jest Żydem, Guy Sorman. I opowiadał mi, jak to wyglądała jego ta rozmowa, bo to kilka godzin tam lecieli i tam przegadali w samolocie na różne tematy, między innymi na tematy tych strategii gospodarczych. No i Guy Sorman później tę rozmowę z Jeffreyem Sachsem, relację z tej rozmowy z Jeffreyem Sachsem włączył do takiej książki, którą z kolegą Miszalskim wydaliśmy w wydawnictwie Kurs. To była ostatnia pozycja wydawnictwa Kurs pod tytułem Wyjść z socjalizmu. Tam przedmiotem tej książki było omawianie sytuacji w rozmaitych państwach, które z socjalizmu wychodzą, to znaczy w Chinach, na Węgrzech, w Polsce, w Rosji. No i między innymi ta rozmowa z Jeffreyem Sachsem. I bardzo zabawnie ten rozdział poświęcony rozmowie z Jeffreyem Sachsem był zatytułowany. Otóż Guy Sorman zatytułował go Jak umrzeć wyleczonym. Otóż być może, że tutaj pan profesor Witold Modzelewski taką właśnie terapię by zastosował. Pan Wojciech Sołtys. Najmileńszy panie Stanisławie, profesor Adam Wielomski stwierdził, że Jaruzelski powstrzymał rozlew krwi. Nie mogłem w pełni zrozumieć, co miał profesor na myśli, bo mówił nieprecyzyjnie, ale zrozumiałem to tak, że chodzi o stan wojenny. Zawsze myślałem, że Jaruzelski dostał po prostu rozkaz z Moskwy do wykonania twierdzenia o tym, że gdyby nie stan wojenny, to by Rosjanie wkroczyli. Uważałem za słabą próbę usprawiedliwienia zomowców, że niby słusznie pałowali ludzi. Czy mógłby pan wypowiedzieć się o stanie wojennym? Czy były jakieś działania rządu, które można ocenić za koślawo dobre lub chociaż niezłe? Dodam tylko, że być może źle zrozumiałem pana profesora, ale podobną opinię słyszałem z kilku źródeł, stąd pytanie. Przepraszam, nie umiałem krócej zamieścić pytania, z pozdrowieniami z Wrocławia. No, ja w odróżnieniu od pana profesora Wielomskiego to stan wojenny doskonale pamiętam, bo już byłem wtedy dużym chłopczykiem i nawet siedziałem w obozie dla internowanych.
Tam generałowi Jaruzelskiemu ci internowani strasznie wymyślali, między innymi przezywali go Pinochetem. Ja mówiłem do tych moich towarzyszy niedoli, no szkoda, że to, jaka szkoda, że to nieprawda. Jaka szkoda, że to nieprawda. Bo nawet gdyby stan wojenny został wprowadzony i generał Jaruzelski wykorzystał to do, że tak powiem, zrobienia tego, co 10 lat później zrobił Mieczysław Wilczek, o, to wtedy uważałbym stan wojenny za usprawiedliwiony. Tymczasem generałowi Jaruzelskiemu w ogóle nic takiego nie przyszło do głowy. Z tego co wiem, to w ogóle nic takiego mu nie przyszło do głowy. Także stan wojenny polegał na tym, że rzeczywiście spacyfikował polskie społeczeństwo. Generał Jaruzelski przy pomocy oczywiście naszej niezwyciężonej armii, która <laughs> jak zwykle była jedyna wojna, którą nasza niezwyciężona armia wygrała, z własnym narodem wygrała. No i to <laughs> nie wiem, czy to zakwalifikować jako liść do wieńca sławy, czy raczej tutaj milczeniem wyrozumiałym pominąć ten sukces. Czy tak jak podejrzewa pan profesor Wielomski, generał Jaruzelski powstrzymał rozlew krwi? No nie powstrzymał rozlewu krwi, nie generał Jaruzelski go powstrzymał, jeśli już w tych kategoriach stan wojenny oceniamy. Nasze safandulstwo powstrzymało rozlew krwi. Bo gdyby, inna rzecz, że tam wbrew temu, co tam propaganda ówczesna komunistyczna głosiła, że Solidarność tam się strasznie jakieś zapasy broni zgromadziła, to oczywiście było nieprawda. Solidarność nic takiego nie robiła, ale gdyby coś takiego robiła, no to jak ujawnił pułkownik Kowalewski, który tam no, książkę nawet napisał na ten temat. Jestem przekonany, że pan profesor Wielomski o tej książce słyszał, być może nawet ją zna. No to on tam wspomina, że tam były dwa plany, plan A i plan B. Plan A no to został zrealizowany, ponieważ właściwie poza jakimiś takimi wyspowymi ogniskami oporu, to oporu nie było, zwłaszcza zbrojnego. Oporu nie było, ale gdyby był, taki gdyby się pojawił opór zbrojny, na przykład gdyby część naszej niezwyciężonej armii, ale gdzie tam marzyć o tym, gdzie, jaki by tam się ośmielił tego, przeszła na stronę tych przeciwników socjalizmu, to wtedy był przewidziany plan B, przewidujący blokadę całych miast z użyciem artylerii i lotnictwa wojskowego, więc między bajki wkładam to, że generał Jaruzelski przed czymkolwiek nas uratował. Nasze własne safandulstwo nas uratowało przed nim. Przed nim. O, to tak. Pan Michał Krzycki. Szanowny panie Stanisławie, chociaż sprawa tak zwanych ubeckich emerytur z kolejnymi latami staje się z powodów raczej oczywistych coraz mniej grzejąca opinię publiczną, ona się odgrzeje, bo teraz właśnie wróci ta sprawa ubeckich emerytur. W każdym razie tak zapowiada tutaj, zapowiadają członkowie Waginetu Donalda Tuska. Czytam dalej. Przypomniała mi się wypowiedź na ten temat Janusza Korwin-Mikkego, który określa siebie jako legalistę, a mianowicie, że umów należy dotrzymywać. Łacińskie pacta sunt servanda. Jednak równie logiczna wydaje się być formuła Radbrucha. Radbrucha, o to jakiś, nie znam tego myśliciela, głosząca, że jeśli norma prawna w drastyczny sposób łamie podstawowe normy moralne, to nie obowiązuje. Po łacinie lex injustissima non est lex. Tak, wiem, że to nie jest drastyczne łamanie norm moralnych, ale chyba każdy przyzna, że nieprzyzwoicie wysokie emerytury tych urzędników w porównaniu do emerytur szarych obywateli jakieś zasady moralne jednak łamią. Jaka jest pana opinia na ten temat? A jeśli już pan kiedyś na to odpowiedział, to może zna pan inne obecne prawo, które nie powinno obowiązywać ze względu na drastyczną niezgodność z normami moralnymi. A może jest ich za dużo, aby je wymieniać? No, jest ich dużo takich ustaw. Myślę, że ja nie wszystkie nawet znam, ale jedną znam, mianowicie ustawa o ochronie danych osobowych. Jest to regulacja faszystowska, nakazana nam przez ten Reichsführer czy Reichsführera Unii Europejskiej. No i tu w podskokach myśmy ten rozkaz Reichsführera wykonali, a to jest regulacja faszystowska. Dlatego ja to kiedyś w niezawisłym sądzie to tłumaczyłem, ale to gdzie groch o ścianę, perły przed wieprze, że Według jakiej zasady jest skonstruowana ta ustawa o ochronie danych osobowych? Ano, że jak jeden człowiek chce powiedzieć coś drugiemu człowiekowi albo innym ludziom, to musi spytać o pozwolenie trzeciego człowieka, czyli władzę państwową, bo jak nie dostanie takiego pozwolenia, no to przestępstwo popełnia. Ja za takie przestępstwo właśnie zostałem skazany i spłacam grzywnę po 1029 zł miesięcznie, bo mi sąd wielkodusznie rozłożył tę grzywnę na raty, tam ponad 12 tysięcy, prawie 13 tysięcy, także będę spłacał do przyszłego roku. Proszę Państwa, jeśli chodzi o ubeckie emerytury, to ja tu podzielam opinię kolegi Mikke, że pacta sunt servanda. Natomiast proponowałem rozwiązanie następujące, tylko ono by wymagało od naczelnika państwa więcej odwagi cywilnej, której najwyraźniej mu nie wystarczyło. Otóż proponowałem rozwiązanie takie: emerytury wypłacić im tak, jak to było obiecane, pacta sunt servanda, natomiast oskarżyć każdego z nich, i to wcale nie byłoby naciągane, o łamanie prawa nie tego nowego, tylko tego, jakie wtedy obowiązywało. Bo każdy z tych ubeków dopuścił się przestępstwa jak nie jednego, to drugiego, a czasami nawet kilku, naruszając prawo, które wtedy obowiązywało. I skazać ich za te przestępstwa, nie wsadzając ich do więzień, tylko wymierzając im wysokie grzywny i ściągać im te grzywny z tych emerytur. Także i wilk byłby syty i owca cała. Tyle tylko, że to wymagało, no ale kto by miał ich oskarżać? Prokuratorzy, ci sami prokuratorzy, którzy wcześniej stawali przed nimi na baczność, trzaskali kopytami i krzywdzili tysiące ludzi na żądanie bezpieczniaków, to oni by mieli ich teraz. No gdzie tam? Tamci by zaraz im wyciągnęli rozmaite wstydliwe zakątki. W związku z tym nic z tego nie było. I teraz ta sprawa ubeckich emerytur ma wrócić, bo właśnie także mówiłem, że się odgrzeje, bo tak zapowiedzieli członkowie waginetu Donalda Tuska.